Przypomnę, że próby do naszej orkiestry, a w sumie szkolenie osób, tutaj dzieci, rozpoczęliśmy w styczniu, w sumie od połowy stycznia. Przez ten okres niespełna pół roku, dzisiaj Państwo usłyszą wykonawców, sami ocenią, co udało nam się osiągnąć, ale wydaje mi się, że bardzo dużo, ponieważ młodzież jest bardzo zdolna i już naprawdę poznali bardzo dużo nutek, potrafią się swobodnie poruszać po, po dźwiękach i wydobyć piękne dźwięki, piękną melodię.
Myślę, że cała młodzież tutaj, która uczęszcza na zajęcia, yy, oczywiście miała przygotowanie tutaj u pani Nowakowskiej i tutaj wielkie wyrazy szacunku w stronę tej osoby, bo uważam, że świetnie przygotowała młodzież, jeśli chodzi o takie merytoryczne rzeczy jak dźwięki i całe przygotowanie muzyczne od strony historii muzyki, także miałem dużo łatwiej, prawda? Ale jeśli chodzi o samą grę na instrumentach, to uważam, że rozwija się to bardzo szybko i myślę, że już jeśli uda się od września znów tak ruszyć i, i, i pracować w tak szybkim tempie, jak rozpoczęliśmy to od stycznia, to myślę, że na, pod koniec roku też zrobimy jakiś wspólny razem koncert. Dzisiaj to koncert bardziej solistyczny, ponieważ dzieciaki jeszcze nie są zgrane razem, to wymaga jeszcze dużego, dalszego szkolenia, ale będą występowały solo z akompaniamentem tutaj podkładu współplaybacków.
Umiem grać całą gamę. Uczę się tutaj grać właśnie na trąbce. Zaprezentuję utwór Diddle I Day. Ja na początku nawet nie wiedziałam, jak trzymać trąbkę. Te zajęcia nauczyły mnie w zasadzie prawie wszystkiego o grze na trąbce. Umiem teraz już grać. Ta piosenka nie jest, nie jest to bardzo trudny utwór, ale potrzebowałam czasu, żeby się dobrze przygotować.